Smutek, radość, zmartwychwstanie, wiosna, grób. Moi drodzy, w Ewangelii według świętego Jana czytamy: uradowali się uczniowie, ujrzawszy Pana. To, czego najbardziej może nam brakuje w tym czasie, jest właśnie się patrzeć na Chrystusa. Nie patrzy się na siebie, ale patrzy się na Niego, który jest zmartwychwstałym prawdziwie. Chciałbym Was zaprosić do radości. Może ktoś z Was powie, ale jak to? Do radości w tym czasie? Nie mamy żadnego powodu, żadnej racji do radości. Więc jak to? Zwłaszcza w obecnej sytuacji, w której żyjemy. Nie ma żadnego powodu. Ja chcę o tym mówić, bo jestem świadom, że sam potrzebuję dzisiaj radości. Moi znajomi, którzy są mi bardzo bliscy, to zawsze mówili, że jestem człowiekiem pełny radości, ciągle uśmiechniętym, pełny życia. A ostatnio niektórzy z nich piszą po różnych transmisjach, jakie mamy tutaj w parafii, i mówią mi, że jestem smutny, że jestem jakoś wygaszony, że i się pytają, czy coś się ze mną dzieje, czy coś jest nie tak. I powiem wam, że dla mnie te pytania były i są nadal najlepsze rekolekcje Wielkiego Postu. Bo one zapraszają mnie do tego, żebym się patrzył w głąb swojego życia. I te pytania jakby przyprowadziły mnie do tego, żebym sobie zadał kolejne pytania. Yy, dlaczego jestem smutny? Co jest powodem tego smutku? Mimo tego, że dzisiaj ja mam pokój w swoim sercu, mimo tego, że mam za sobą yy, cały Wielki Post, okres, który był dla mnie bardzo owocny, że mogłem bardzo dużo się modlić, niż yy, się, mi się uda w ciągu roku. Yy, przez to, że miałem teraz mniej obowiązków, mogłem też i pościć, dać jałmużnę.
Mogę też korzystać ze spowiedzi wielkopostnej. A dlaczego jest ten smutek? I to pytanie, albo te pytanie doprowadziło się do kolejne pytanie. Czego najbardziej w takim razie ja dzisiaj potrzebuję w swoim życiu duchowym? Co jest dla mnie dzisiaj yy, potrzebne? Na pewno radość. Ale jaka radość? Radość zmartwychwstania. Radość ze zmartwychwstania, wypływająca z tej dobrej nowiny, że Chrystus zmartwychwstał, że jest obecny w moim życiu, w mojej historii i że On przeprowadzi mnie do nowego życia. A może tak być, że i Tobie dzisiaj brakuje radości. Może też jesteś przygnębiony, jesteś smutny z powodu obecnej sytuacji na świecie, w Polsce, w Twojej rodzinie, że pewne rzeczy cię przerastają i że cały ten Wielki Post przechodził obok, że nie zostało ci nic może z tego. Jeżeli tak, to chcę Tobie i sobie powiedzieć congratulations, gratulacje, bo jesteś dobrym materiałem, jesteś bardzo dobrym e, miejscem na Paschę. Ta Pascha w tym roku jest dla Ciebie i również dla mnie. Twoja sytuacja i moja sytuacja śmierci jest bardzo dobra. Bardzo. Dlaczego? Bo aby doświadczyć zmartwychwstania, najpierw trzeba wejść do grobu. Aby doświadczyć powstania, trzeba najpierw być umieszczonym w pewnym grobie, w pewnej sytuacji śmierci. I stąd to miejsce, tam gdzie jesteś, w tej śmierci, to, że umarłeś może, Jest dobry dla ciebie i dla mnie dzisiaj. Jest taka pieśń paschalna, nazywa się Pregon Paschalny i ona mówi, że bez grzechu Adama Chrystus nie miałby od czego nas odkupić. Bez grzechu, bez tej sytuacji śmierci w życiu człowieka, jakby Chrystus nie miałby od czego nas odkupić, zbawić. A dalej mówi ta pieśń: szczęśliwa wina, skoro ją zgładził tak wielki Odkupiciel. Więc Chrystus podczas tej Paschy, to Twojej i mojej Paschy, zmartwychwstanie dla nas. I to jest dzisiaj ogromna nadzieja. To jest miejsce e, radości dla każdego z nas. Bardzo mi pomaga to, e, że w Polsce wiosna przypada e, w tym czasie, kiedy jest i przeżywamy w Kościele okres Wielkiego Postu. To bardzo mi pomaga, ponieważ pokazuje pewną e, prawdę o tym, co robi Kościół, do czego mnie prowadzi przez liturgię Wielkiego Postu. Z pewnej sytuacji oschłości, jak się patrzymy na drzewa, na jak jesteśmy w lasie, w lesie, albo kiedy chodzimy, w czasie zimy natura jest, natura jest martwa. Jakby nie ma w sobie żadnej radości. Każdy z was wie, jak się cieszymy, kiedy widzimy tą potęgę przyrody, kiedy jest zielono, kiedy jest dużo kolorów, dużo kwiatów, jest dużo radości. A kiedy wymiera, umiera, no nie ma jakby w sobie życia. Jest suchy, wygląda jakby natura umarła, śpi. I to, co się dzieje w tym czasie, w sposób stopniowy, czyli powolutku, powstaje to wszystko do życia, budzi się. To jest obraz, który dzisiaj bardzo mi pomaga i chciałem się z wami podzielić.
Bo w tej sytuacji może, w której jesteśmy, warto zadać sobie takie pytanie. Co mamy robić? Co należy robić? E, bo dużo rzeczy już powiedziałem, ale na razie może mało konkretów. Trzeba czekać. Trzeba być cierpliwym, to co dla nas może jest dzisiaj najtrudniejsze. Żeby się przekonać do tego, jak to jest dla nas trudne, może wystarczy pójść na zakupy do, do Lidla i zobaczyć, jak jest naprawdę nam trudno czekać, zmarnować sobie czas w pewnym czekaniu. Ale jak ktoś jest umarłym, jak ktoś jest w śmierci, jak człowiek jest w grobie, co może sam z siebie robić? Nic. I może to jest, do czego dzisiaj zaprasza ci Bóg. Do tego, żebyś czekał. On cię nie zostawia w tej śmierci. Może to jest czas, żeby w tym grobie, w tej sytuacji, w której jesteś, która nie jest beznadziejna sytuacja, czekasz, aż On przyjdzie i na pewno, bo ciebie kocha i mnie, przyjdzie i nas wyciąga z tej sytuacji. Daj nam e, swojego ducha, daj nam nowe życie. E, I może ten czas jest taki piękny po to, żeby się patrzeć na Chrystusa, leżąc sobie w tej sytuacji. Powiem wam, że to dzisiaj mi osobiście daje bardzo dużo pokoju. Że ja nie muszę się wysilić, że ja nie muszę tutaj, no nie wiem, wysłuchać tysiąc rekolekcji w internecie, czy gdzieś tam, no nie wiem, e, tysiąc różańców odmówić. E, nie, mam czekać cierpliwie, trwać w takiej właśnie relacji e, bliskości, zaufania, czekania. Wiedząc o tym, że tak samo jak Bóg Ojciec nie zostawił Jezusa, nie zostawi i nas. Mówi Jezus na krzyżu, dokonało się. Wszystko się dokonało. Chrystus przez to chce powiedzieć, że mój Ojciec mnie nie zostawi. Nie zostawi mnie w tej śmierci. On miał pewne zaufanie do swojego Ojca. I do tego zaprasza nas, żebyśmy czekali cierpliwie, żebyśmy się patrzyli na Niego. Kolejna rzecz, która jest bardzo piękna, jest sama myśl o tym, jak Chrystus zmartwychwstał.
Jaka radość pewna była w nim, z tego, że Ojciec mnie nie zostawił w śmierci. Może to jest czas, żeby prosić Chrystusa, żeby dawał nam taką samą radość, jaką On miał, żeby dawał nam tego samego ducha, żebyśmy mogli i potrafili się cieszyć. Ale z czego? Z tego, że On jest obecny w naszym życiu, że nie jest obojętny cierpienia, że nie jest obojętny śmierci, w której jesteśmy, bo tam chce się z nami spotkać. Chce z tej śmierci, z tej sytuacji nas przeprowadzić. I to jest Pascha. Przejście ze śmierci do życia. I do tej Paschy zaprasza nas dzisiaj Kościół, zaprasza nas Bóg przez tę liturgię. I tyle. Prośmy Boga w tym czasie właśnie o to, żebyśmy mieli pewną cierpliwość w tym czasie, żebyśmy nie robili żadnego ruchu, który jest niemożliwy dla nas. Drzewa, które w trakcie zimy albo na początku wiosny chcą pięknie wyglądać i mieć pełne liści, nie mogą sobie powiedzieć, no dobra, to teraz pójdę do wody, teraz pójdę tam, gdzie jest słońce i będę sobie pięknie wyglądać. Muszą czekać. Pan Bóg działa w swoim czasie. I może do, dodam jeszcze, że ten czas może jest po to, żeby e, dać Bogu działać, żeby prosić Go, żeby e, wszedł do tej mojej sytuacji, w której się znajduję. Korzystając z tego obrazu wiosny, drzewa nie mają w sobie taką moc, żeby się budzić, kiedy chcą. Wodę, które potrzebują i słońca, są dane ich z zewnątrz. Ktoś się o nich troszczy. I ten ktoś to jest Bóg, który się troszczy również i o nas. Amen.